Mateusz wyjechał do Norwegii, bo nie widział innej opcji. Praca fizyczna, byle zarobić. I wtedy trafił na program, który odmienił jego życie. Skończył inżynierię danych. Miał wiedzę, ale brakowało mu jasnej drogi, jak to przekuć w karierę. W Polsce? Presja. Rób cokolwiek. Brak doświadczenia, brak wsparcia. To spotyka wiele osób, może i ciebie. Dlatego wyjechał. Ale w głowie wciąż to pytanie. Czy naprawdę po to studiowałem, żeby nosić kartony za granicą? Będąc w Norwegii, trafił na Data Heroes. Zaryzykował. Kilka miesięcy podporządkował całe życie nauce. Zero wymówek, tylko plan i determinacja. A kiedy zaczął pracować z Power B I, to stało się jego supermocą. Nie uwierzysz, ale po siedmiu miesiącach zdobył pierwszą pracę jako analityk. W Polsce, w zawodzie, który naprawdę chciał wykonywać. To jest właśnie piękne w tej historii. Nie musisz szukać życia za granicą, żeby dobrze zarabiać. Nie musisz się bać, że sobie nie poradzisz. Jeśli masz determinację, to mój program Data Heroes da Ci narzędzia i jasny plan. To nie jest pusty, motywacyjny frazes, to jest konkret. Dla takich jak Mateusz, dla takich jak Ty. Zrób to dla siebie. Mateusz to zrobił i dziś mówi mi jedno. To była najlepsza decyzja w jego życiu. Zaobserwuj mnie, by nie przegapić informacji o starcie Data Heroes, programie, do którego dołączyło ponad dwa tysiące osób.